Łukasz Bieńkowski, przede wszystkim gratulacje, aczkolwiek trzeba przyznać, że tak do końca się nie rozpędziłeś i tak do końca nie ruszyłeś na swojego przeciwnika, czego można było się troszeczkę oczekiwać. No myśleliśmy, że tak wygłodniały trochę wróciłeś i będziesz tak starał się od razu podkreślić to, że znowu ten polski Wanderlei Silva w klatce się pojawi.
<laughs> Okej, no powiem tak, to prawda troszeczkę, no taki był plan, takie założenie, starałem się to realizować. Do tej walki tak naprawdę trenowałem bardzo krótko, bo od połowy lutego. O walce wiedziałem wcześniej, ale miałem długą przerwę, znowu 14 miesięcy, nawet ponad chyba. Zdrowie niestety troszeczkę mi dokuczało, musiałem się wyprowadzić na prosto i stąd taki krótki okres przygotowań. A później w tym okresie miałem kilka kontuzji. Jedna była taka trochę poważna i wykluczyła, że tak powiem, treningi parterowe i niestety zapaśnicze, przez co między innymi nie pojechałem do jednego z najlepszych klubów, Ankos MMA, ponieważ ta kontuzja nie pozwalała mi na takie ciężkie treningi. No i tak naprawdę troszeczkę ta moja forma była pod znakiem zapytania, więc starałem się po prostu realizować plany. No i tak ta walka wyglądała. Starałem się to gdzieś kończyć, ale Antek, no, za bardzo się nie rozpędzałem, tak? Nie chciałem, żeby walka została sprowadzona do parteru.
Nie chciałeś tego parteru, tak jak powiedziałeś, no bo nie miałeś okazji za bardzo go sobie przygotować na ten pojedynek w związku również z kontuzjami. Natomiast jeśli chodzi o twoją stójkę, to ty zawsze w stójce jakoś tam jesteś przygotowany, prawda? I te twoje przygotowania i twoja stójka w ogóle to zazwyczaj jest ta twoja najmocniejsza siła. Czy dziś z tej stójki też jesteś zadowolony po tak długim okresie nieobecności na macie?
Nie do końca, tak troszeczkę nie czułem tego dystansu, gdzieś tam te ręce takie nie były jak powinny być, ta tylnia ręka gdzieś tak, ciężko mi było się odnaleźć tak naprawdę. Chociaż w samej walce czułem się dobrze, ale właśnie no, brakowało może znowu tych pojedynków. No teraz mam nadzieję, że nie będzie już żadnych takich dłuższych przerw, tylko będzie kolejna walka, więc no, za to trzymam kciuki.
Tylko tak jeszcze zanim wrócimy do tego pojedynku, ta kolejna walka, coś wiadomo więcej już, bo tak powiedziałeś, że będzie kolejna walka, to co wiadomo na ten temat?
No kolejna walka na pewno będzie, ale tak naprawdę nic o niej nie wiem. Wiadomo, że spełnienie marzeń to byłoby chyba stadion, bo to będzie ogromne wydarzenie, no, chyba największe, na pewno największe w Europie, aczkolwiek ciężko będzie tam się gdzieś dostać. No ale Na dzień dzisiejszy nic nie wiem. Gdybym wiedział, to na pewno bym o tym poinformował.
Legia Fight Club, oczywiście tam twoje miejsce, twoje rodzinne miejsce, to teraz te kluby, w których się przygotowujesz?
Tak, trenowałem w Legii z trenerem Raubo, boks, pozdrawiam. W Tajfunie, w Legionowie z moim trenerem Tomkiem Szczepaniukiem, również pozdrawiam. Byłem również u trenera Jakubka w Gdyni, w Mighty Bulls Gdynia. U Zibiego w Piranii. Pozdrawiam również Oskara Piechoty, który bardzo mnie wspierał w przygotowaniach. Dzwonił, podtrzymywał na duchu, bardzo, bardzo mu za to dziękuję, bo jest to ważne. <clears throat> No i tutaj no niestety do Ankosu nie udało mi się pojechać. Taki wyjazd był planowany, ale niestety gdzieś tam na obozie w Wałczu zdarzyła się kontuzja i musiałem te przygotowania ograniczyć tylko do stójki, więc dużo też w Legii z trenerem Raubo.
A z Krzyśkiem Jotką jakiś jeszcze kontakt jest?
A jasne, jasne, jest gdzieś tam na Facebooku, gdzieś tam na Viberze rozmawiamy. Krzysiek przygotowuje się do swojej walki w maju, do bardzo ciężkiego pojedynku. Trzymamy kciuki, także
Wiesz, ja zapytałem też o Krzyśka nie przez przypadek, bo to była osoba, która gdzieś podobno w którymś momencie była sprawcą pewnego zamieszania i kłótni twojej z pewnymi osobami w polskim MMA. Mówiono o tym, że to między innymi wtedy z trenerem Oknińskim gdzieś tam się poprztykałeś. Dziś taki pojedynek, który miał trochę podtekstów. Po pierwsze, nie podałeś ręki Antkowi Chmielewskiemu, nie podawałeś mu tej ręki. To raz. Na drugi, no wiadomo, zawodnik trenera Oknińskiego, a sam też gdzieś tam jego trenowałeś, zanim się pokłóciliście. To też czułeś jakieś takie dodatkowe podteksty tej walki, czy miało to dla ciebie żadnego znaczenia?
absolutnie nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Trener Okniński, jeździłem na sparingi, dużo z tych treningów wyniosłem. Jest to, no nie ma co mówić, doskonały trener, taktyk i bardzo, bardzo fajnie wspominam. Byłem na obozie w Jakubowie, przyjeżdżałem jeszcze wtedy na AWF, na treningi do trenera i naprawdę dużo się nauczyłem. W tych początkach to było bardzo ważne. No jeżeli chodzi o Antka, to są sprawy, których nie będę poruszał. Oczywiście Antek jako zawodnik jest bardzo doświadczony, jest to weteran. Mało kto ma tyle walk. Ja sam, będąc gdzieś tam tak naprawdę trenowałem jeszcze wtedy tylko taekwondo i oglądałem w telewizji, jak Antek zdobywa, wtedy jeszcze był turniej w KSW Pass, więc to jest wielki zawodnik, wielki zawodnik. Aczkolwiek tego tematu no nie będziemy poruszać, bo to jest temat, który po prostu się tu nie nadaje. Aczkolwiek bardzo dobry zawodnik.
Obawiałeś się trochę jego doświadczenia, no bo różnica walk między tobą a Antkiem, no to jednak jest ogromna.
Jasne, ogromne doświadczenie, 48, bodajże 49 walk, łącznie 100. Jasne, że tak, taki zawodnik zawsze jest niebezpieczny. Widzieliśmy, Antek uderzył kopnięcie po obrocie, gdzieś tam zaskoczył, to mało mnie nie urwało głowy, byśmy szukali gdzieś tam w trybunach mojej głowy, tak? Gdyby to weszło, no to w ogóle się tego nie spodziewałem tak naprawdę. Także doświadczenie ogromne i liczyłem się z tym i może dlatego tak się nie rozpędzałem, no. <laughs>
Antek przed walką mówił, że no, miał propozycję walki z Tomkiem Drwalem w grudniu, teraz na Narodowym, ale wiadomo, ze względu na zdrowie Tomka do tych walk nie doszło. Czy na takie starcie zgodziłbyś się? No i jakbyś zareagował na taką propozycję?
W grudniu, chyba w maju, tak?
Znaczy najpierw w grudniu, a teraz w maju, także dwa razy były
Aha, a jakaś kontuzja Drwala, bo nic nie wiem na ten temat.
kolano, tak.
Dalej kolano, tak? Bo wiem, że Skaroglu też gdzieś tam wypadł tydzień.
Już teraz już wraca na treningi, ale wcześniej bolało.
Aha. To jest kolejny zawodnik, który ma ogromne doświadczenie, bił się w UFC, to dla mnie byłby ogromny zaszczyt, spełnienie chyba moich marzeń i oczekiwań. Tutaj pokłony co do Tomka Drwala, zawsze oglądałem go z zapartym tchem, bo niesamowite walki, żywioł, świetny boks. Ostatnia walka chyba z Michałem Materlo i tak naprawdę świetne ciosy, fajny balans, gdzieś tam przepuszczał, no, miażdżenie Michała w stójce. Aczkolwiek tam no, przegrał walkę, ale no, niesamowity zawodnik.
No to chyba dziękujemy Ci bardzo w takim razie, czekając na ten Twój kolejny pojedynek. Jeśli chciałbyś jeszcze tutaj komuś podziękować, kogoś pozdrowić, no to proszę bardzo.
Jasne, jasne. Chciałem podziękować mojej rodzinie, mojej kochanej mamie, mojemu bratu, siostrze, tacie, całej rodzinie, wszystkich tych przyjaciół, którzy mnie wspierali, byli tuż obok mnie i mojemu narożnikowi, który dzisiaj ze mną był. Chciałem też podziękować wszystkim tym firmom Active Lab, HBP, firmie Koma, firma Koma z Ciechanowa, jedyna ciechanowska firma, która zdecydowała mi się pomóc. Artur Koza, bardzo Ci dziękuję za pomoc. Chciałbym również podziękować Medical w Płocku, Arturowi Krawczykowi, który pomaga mi naprawdę z dobrego serca, nie oczekując nic tak naprawdę w zamian, więc jestem bardzo wdzięczny. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy dołożyli tę cegiełkę do tego sukcesu, który dzisiaj udało mi się odnieść. Również mojej dziewczynie, która <laughs> znosiła ten okres przygotowawczy, w którym miałem różne humorki, troszeczkę może jak <laughs> kobieta, bo tam czasem przychodziłem zmęczony, czasem jakiś tam poobijany, a po prostu mnie wspierała i mi pomagała. Także dziękuję.